Siema ludziska, z tej strony Maras i witam was w ramach Zagrajmy Masowo, czyli dzisiejszy gameplay z Medal of Honor z Multika ma na celu mm, sprawdzenie, jak to będzie wyglądało i śmigało na YouTube. I także to jest moja mała odskocznia od e, tych całych spraw e, związanych z usunięciem limitów na YouTube. Okej, wyrównane jakoś siły są. Ponieważ przez te usunięcie tych limitów jestem troszeczkę zdenerwowany i nie cieszę się tym za bardzo, na pewno i wy. Ale na pewno dla waszego świętego spokoju i mojego, i nie przerywam działalności związanej z Zagrajmy. Będę wrzucał materiały tak jak do tej pory było to miejsce, najwyżej w kilku częściach. Ale nie lubię się bawić w dzielenie jakiegoś tam materiału. Okej, jak na razie nic się nie dzieje ciekawego. I druga sprawa jeszcze odnośnie znalezienia normalnie kontaktu z, z supportem na YouTube. Po prostu to trzeba być mistrzem chyba pod tym względem. A druga sprawa jest taka, że jeśli chcecie już, macie taki problem i chcecie wysłać, to po prostu nie wiadomo po co to podkleić ten temat. Bo chciałem podkleić ten temat pod, yy, pod prawo autorskie, ale zaraz strona przekierowuje was gdzie indziej. A jak chcecie co innego zrobić, to musicie po prostu... Oni sobie już zastrzegają prawo, że jak prawo autorskie to nie tutaj i nie wiadomo gdzie to wysłać. Jeszcze dzisiaj coś pokombinuję pod tym względem. Okej, dobra. Jedno zabójstwo. Troszeczkę przykampiłem, no ale co zrobić. No okej, to byłoby tyle do YouTube'a na razie. Nie wiem, może zrobię sobie jedną na razie rundę. Ewentualnie dwie. Okej, a co tu idą walki najcięższe? Okej, już siły są nierówne. Dobra, zobaczmy, czy ktoś tutaj łaskawie przyjdzie.
nas odwiedzić. Sorry ludziska, że tak kampię, ale to jest po prostu hmm, chyba trzeci czy czwarty raz dopiero odpalam medala z multika. Tak więc, no... Nie dziwcie się, mam większy współczynnik w statystykach zginięć jak, za, jak zabójstw samych. Okej. Ktoś tutaj łaskawie idzie już, czy nie? Chyba nikt. No to co, wypadałoby się wychylić, na pewno zaraz gdzieś zginę. Z moim szczęściem. Okej, tu nikogo nie ma. Aha, sorry ludziska, znaczy ja gram w sumie talibami, ja nawet zapomniałem, że tego. Że nie jestem po stronie amerykańskiej. Już mogłem szturmować wszystkie flagi. Okej, ale punkty zdobyłem. Dobra, robi się tu troszeczkę niebezpiecznie. Właśnie. I kto wymyślił tutaj w tej grze ostrzał rakietowy? To jestem ciekawy. Okej. Nam przyjmuje teren. Dobra, nasi wrogowie. Zobaczmy, czy się w ogóle któryś łaskawie wychyli. Okej. Na razie cicho. Dobra, puściutko. Dobra, i spadamy do mojego ulubionego miejsca. Dobra. Chyba tego terenu nie zdobędą za szybko. Jestem na remisie. No i trzeba było jakieś statystyki poprawić. O, to było piękne. Zobaczmy, czy łaskawie któryś tutaj przyjdzie. Coś będzie próbował w... z tym zmienić. Okej, na razie nikogo nie widzę. O, już więcej wiary się przynajmniej dołączyło. Dobra, to jednak ja sobie tutaj przysiedzę chwilę. Albo i nie.
Dajmy troszeczkę akcji. Najwyżej będzie jeden materiał w dwóch częściach, zobaczymy, jak to wyjdzie. Okej. To się tutaj zlitował łas łaskawie. I dobra, mam jakiś punkt do bronienia się, no i oczywiście musiałem zginąć. Dobra, chłopaki już lecą tam ściągnąć tą flagę. Ja jednak będę musiał tutaj troszeczkę coś przypilnować ich. Okej, jak na razie jest ostra wymiana ognia. I za bardzo chłopaki się nie palą do mordowania. Okej. I super, władowałem prawie w niego dziesięć pocisków i nic. Super. Ale jakieś tam punkty poszły za flagę. Okej. Okej, nie wesoło, nie wesoło. Zobaczmy, co tutaj się dzieje. Troszeczkę muszę ogarniać całą tutaj sytuację. Okej, tam już jeden pobiegł. Okej, nie wiem, czy ładować się na dach. O, chyba to był głupi pomysł. Jestem od... na otwartym terenie.
Okej, jeden koleżka gdzieś tutaj sobie pobiegł łaskawie, tylko gdzie on... Właśnie, dobra. Teraz już wiem, gdzie był. Dobra, tam jaka flaga? Chyba nasza jest przyjmowana, super. Okej, tutaj nikogo nie widzę. Okej. Ładny head. Dobra, drugi pad. I już jakoś jestem znowu na remisie. Okej, akurat musimy się magazynek skończyć. Dobra, gdzieś tam się schował. Dobra, już tutaj chcą szturmować naszą bazę. Wyjdziemy im naprzeciw. Zobaczymy, co będzie się działo. Pięknie. Ładnie to wyszło. Dobra, zobaczmy tutaj, co się dzieje. Dobra, tutaj... Okej. W ostatniej chwili. O, kurde, tego mi się już nie udało ściągnąć. Jest już na to nie pora z ludziska. Okej, co? Nalot czy...